Jakub grał białymi, Łukasz grał czarnymi. Czy w Joseki przypadkiem nie ma tutaj ruchu? Jak to jest? Proszę mnie powiedzieć. I później być może podpełzka. A być może Keima. O, że są oba ruchy. Aha, są oba ruchy. To nie wiedziałem. Ja znałem tylko R15. Natomiast możliwe, że można spróbować ukarać R16. Jak można spróbować ukarać R16? Może cięciem. Drabinka nam chodzi znakomicie. Tak? Nie mylę się. Na pierwszy rzut oka chodzi. I później zobaczmy, że tutaj chyba nic nie ma. Czyli co? Czyli jednak kicha. No dobra, może nie jest to aż tak ciekawe. Ale jest trochę ciekawe. Także być może można wybrać takie cięcie. Czy to nie jest duże dla białego? Znaczy, no to jest... Ogólnie znacie to Joseki z takim podwójnym hasami. To jest Joseki. To jest Joseki, które jest widywane. No i teraz pytanie brzmi, czy lepiej stoi kamień w O16 czy w O17. To jest Joseki, które Elf jako pierwszy zagrał w roku 2017, jak grał sam ze sobą. W marcu chyba, a może w lutym. O16 byście woleli? Nie jestem pewien. Może tak. O17 jest bardziej połączone. No właśnie, trudno stwierdzić, co jest lepsze. Ja nie wiem. Tylko breaker drabinki nie boli. Breaker drabinki. Oj, może boleć, tylko jaki? Nie, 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 nie boli, nie boli. Dlatego, że biały nie ma czasu, bo przecież biały musi się tam cofnąć. Biały nie ma czasu łamać tej drabinki. To chyba pewnie jest Joseki, nie? Nie jestem pewien, czy należy grać tutaj Atari. Bo jak nie zagramy Atari, to nie jest Joseki, to jest jeszcze cięcie. Nie jest Joseki. Otóż to nie jest Joseki. Może tu jest Joseki. Zgadłem? O. Joseki? A, no, Joseki. No, troszkę lepsze. Bo po co dawać ponnuki, jak można nie dać ponnuki? No, ale różnica nie jest to duża. Może jednego punktu maksymalnie. Tu kolejne jakieś Joseki. Joseki, w porządku. Tylko czy czarny nie jestem pewien, czy nie lepiej zbić. Może nie lepiej, ale spójrzmy, co biały tutaj wyprawia. Biały wyprawia.
Oj, chyba za dużo biały kombinuje. Nie? Nie jestem pewien, bo z drugiej strony biały na tym dużo nie traci, ale biały tworzy ciężką grupę, a nie ubezpieczył jeszcze drugiej grupy, która też jest ciężka. Biały teraz ma dwa wężyki pięciokamienne, to jest Tetris po prostu. To są po prostu biały gra w Tetrisa. Zamiast H18, H15 miało być. Tak, zdecydowanie tak, oczywiście, oczywiście i dopiero później, jak najbardziej. Natomiast możliwe, że nie straciliśmy za dużo na tych wymianach. Zagrajmy ten ruch. Najpierw się ubezpieczmy, a później twórzmy drugą słabą grupę. Albo w ogóle zamiast wychodzić, zagrajmy najpierw tu. To jest poprawny ruch, a nie to, co w grze. To, co w grze jest bardzo niepoprawne. Biały ma teraz kłopoty. Tutaj jak można nie dać tego Atari? Nie rozumiem tego. Po prostu nie ma żadnego powodu, żeby nie dać tego Atari. I nie jestem pewien. To później się można zastanowić, czy można zagrać Tesuji, czy nie wolno zagrać Tesuji z jakiegoś dziwnego powodu. Nie, no działa Tesuji, więc można. Ale Tenuki... A, no właśnie, no lew zbyt szybko Tenuki, ale dobry ruch. Chociaż tamta nasza grupa może jeszcze się okazać słabą, więc... Uch, co tu biały robi? Tak się gra w go? Ja nie wiem, czy tak się gra w go. Mnie się wydawało, że w go się raczej gra w ten sposób, żeby uciekać ku centrum. Ale może można też tak grać w go. Ale raz zagrać i później gdzie indziej to jest dość zastanawiające. Teraz tylko zginiemy na większą skalę, więc ból po prostu potworny. Ajajaj, po co dawać białemu możliwości oczne, kiedy można zabierać oczy? Zdecydowanie lepiej zabierać oczy. Biały teraz... O, biały przeżył. To łobuz, że przeżył. Prawdopodobnie lepiej się łączyć w aktywny sposób, a nie w nieaktywny sposób. Nie ma żadnego powodu, żeby grać takie sztywne łączenie i nie mieć przez to wpływu na to, co się dzieje z tamtym Kosumi. Troszkę szkoda, że biały przeżył. Troszkę nas to martwi. Na pewno można było to zrobić lepiej wszystko. C6, tak, zastanawiałem się nad tym, nie jestem pewien. Nie powiedziałem, bo nie wiem. Zaraz spojrzymy na propozycję Asi, taki, Asi, Asi, taki, taki. To jest dobry pomysł. Być może teraz możemy ciąć. A może w ogóle w grze też mogliśmy ciąć? Nie, w grze pewnie nie mogliśmy ciąć, bo nasz ruch był mniej ambitny. I teraz można się wyśliznąć. A to łączenie na C6, łączenie Ashitaki, to jest bardzo ciekawe łączenie. Bardzo możliwe, że biały i tak musi zagrać tutaj. No i wtedy C6 wygląda po prostu lepiej. Podoba mi się ten ruch. Mhm. Teraz czarny się wślizguje. Dobrze. Natomiast tamta grupa też ma się źle. Tak, C6 by lepiej teraz stało ze wszechmiar. Tutaj. Tu bym zagrał. O, tak bym zagrał. Tak bym zagrał. Jak nic. Chociaż ruch Gimlixa też jest bardzo dobry. Możliwe, że lepszy niż mój. Bardzo ładny ruch Gimlixa. Teraz ta gra przestaje mieć sens dla czarnego. Znaczy, ogólnie jest w miarę równo, ale trudno wymyślić plan na grę. Czarny ma siłę, którą trudno przerodzić w punkty, bo mamy tylko centrum, a biały po prostu zbiera punkty. Niemniej wydaje mi się, że czarny się za bardzo pospieszył i należało być spokojnym. Powoli, powoli. O tak, a chociaż może ten ruch lepszy. Bo ten ruch jednak grozi białemu. Może ten ruch lepszy. Tylko o tu za bardzo, za bardzo przyspieszył Łukasz. Tu należało zagrać. O tak należało zagrać i teraz biały ma jeszcze kłopot z tą grupą i z tamtą. To byłaby nadzieja. Natomiast no tutaj szkoda, szkoda, bo czarny stracił te kamienie. No i gra się zakończyła. Także tu naprawdę przykrość się stała. To był dobry ruch. To L5 to był bardzo dobry ruch. Wycofuję się z jakiejkolwiek krytyki. Tylko należało teraz nie zginąć. Nie wolno zginąć. Jest zakaz śmierci. A jeszcze tenuki w K15 chyba złe. Tak, prawdopodobnie tak. Należało grać na dolnej bandzie. Mhm. Czy są jeszcze jakieś pytania do tej gry? No. Gdzie to w zasadzie się porobiło takie złe dla czarnego?
Aha. Mhm. I o który błąd tutaj chodzi w tej grze? K15. K15 to ja nie wiem, czy to jest błąd. To jest może zły ruch, ale... Tak, no dobra, tak, masz rację, masz rację. Tutaj rzeczywiście są słabe grupy i należy grać koło słabych grup. Mhm. Wtedy zdobędziemy więcej kamieni pomagających w tworzeniu ściany i tworzeniu centrum, niż jeżeli będziemy grali koło żywej grupy. Tak. Znaczy w tej chwili koniecznie trzeba policzyć punkty i zobaczyć, ile potrzebujemy. L5 to nie jest koniecznie overplay. K17 dostał biały? To tak, to był chyba błąd. Natomiast wszystko zaczęło się źle dla białego. I kurczę, ja nie wiem, no. Na pewno to C8 jest za mało aktywne, niepotrzebnie tak mało aktywnie. Ale to nie może być zła gra dla czarnego w tej chwili. I ten ruch też jest dobry. To tu się zastanówmy. Może Gimlix genialny. Może tu. A, ale to jest to samo. Przepraszam. Dobra, Sansan to nie mógł być zły ruch. Tutaj czarny już pokazuje, że zamierza budować. Mhm. Dobra. Czyli mamy tę sytuację. Popełniliśmy błąd na K15. Ile biały ma punktów? Dotąd ma 10 punktów. Dotąd, no policzmy mu 10 albo 8, bo nie wiadomo jeszcze, czy ten dół będzie białego, czy nie. 18, 22, 26, 27, 31, 37 punktów plus komin. 43.
Czarny ma 7, 17, 24, 25, 26, 27. Czyli biały ma o 16 punktów więcej, już łącznie z komi. Q11 na spokojnie, nie sądzę, nie sądzę. Biały ma o 16 więcej łącznie z komi. My mamy potencjał, biały ma potencjał. Co nam daje to policzenie punktów? Nic, to, ale w sumie to jest trochę jak takie policzenie sobie, <laughs> policzenie oddechów też, czy baranów przed snem. Wiemy, co się dzieje w grze. Nie ma takiej tragedii. Można grać. L5 zwiększa wariancję. Nie, w ogóle mi się wydaje, że L5 to jest bardzo dobry ruch. Bo zabieramy białemu punkty. Nie musimy zabijać tego kamienia. Nie, w ogóle nie myślmy o takich rzeczach. Mamy zdobyć 16 punktów więcej niż biały. I tak. Jeżeli zabierzemy białemu dolną bandę, a na lewej bandzie się podzielimy popołam, to wówczas wystarczy nam tutaj mieć 16 punktów. Czy to jest nierealistyczny plan? Mi się wydaje, że to jest jak najbardziej grywalna gra. L5 jest szczególnie dobre dlatego, że grupa białego nie jest taka silna jeszcze. Ja wiem, że fajniej by było zagrać to L5 teraz, bo teraz biały nie dostawił jeszcze kamienia. Ale nawet teraz, nawet w tej chwili, <clears throat> można jak najbardziej liczyć na to, że coś zyskamy na tym, że ta grupa będzie słaba i będziemy jakoś ją kąsać. Jest dobrze. Czarny nie popełnił zbyt dużych błędów w tej grze. Biały na początku popełnił duży błąd. Czarny być może nie wykorzystał, ale nadal biały miał dwie słabe grupy. Być może czarny nie przeatakował ich dość solidnie, ale nie popełnił też dużych błędów. K15 to ruch, przez który czarny utracił inicjatywę. Ale jeżeli wykonałeś jeden błąd w grze, który nie jest bardzo poważnym błędem, to gra na pewno nie jest dla ciebie bardzo zła i na pewno można grać powoli, grać po prostu zwyczajnie. Miałem bardzo ciekawą sytuację wczoraj w grze z Pawolem drugiej. Pawol zagrał dwa sansany i później jeszcze kolejne i pozbierał wszystkie punkty, które się dało i jak się liczyło punkty, no to widać było, że mi nie starcza. I później inwadował mi na prawej bandzie i bardzo chciałem go zaatakować, bo no wydawało się, że trzeba coś zrobić, trzeba atakować, ale widzę, nie da się, nic nie chodzi. Więc wybrałem ruchy, które go nie atakują i dają mu życie na trzeciej linii znowu. I sobie myślę, no kurczę, no nic nie mam w tej grze. Ale później sobie myślę, nie popełniłem żadnego błędu. Więc nie może, ta gra nie może być dla mnie zła. Jeżeli nie popełniliście żadnego błędu, to nie ma siły, że przegrywacie.
Także powoli, powoli. No i później się udało wrócić do tamtej gry. Znaczy nie wrócić, bo właśnie tak jak Czarek mówi, według Katago było w ogóle w porządku, tylko że moja przewaga, to, że byłem w grze, polegało na tym, że miałem bardzo silną pozycję w centrum. Nie należy się rzucać na atak niedziałający, bo atak niedziałający może nam bardzo szybko przegrać grę. Po prostu zagrać bambusa. Co tutaj złego się dzieje? Nic się złego nie dzieje. Biały stworzył grupę w centrum, a my teraz łobuzujemy tutaj ruchem na O4. Później łobuzujemy ruchem na L3. Nie jest tak przyjemnie białemu. Nam wystarczy 16 punktów więcej, a tutaj już zredukowaliśmy białemu 8, czyli teraz nam wystarczy 8 więcej. No to jedno przyłożenie ręki i będziemy mieli 8 punktów. Ta gra nie była zła. Czy jest więcej pytań do tej partii? Dobra. Łukasz nie ma. To przejdźmy do gry następnej. DJ z Higakiem, ok.